Do tego tematu będziemy wracać. Teraz kolejne informacje. Nie jest pokaźnych rozmiarów, ale spełnia ważną funkcję. Most w miejscowości Sucha na drodze do Rozmierki zostanie wyremontowany i rozbudowany. W strzeleckim starostwie podpisano umowę z wykonawcą. Co się zmieni, sprawdzał Bartosz Sadliński.
Most na drodze z Suchej w stronę Rozmierki jest niewielki, jednak ważny dla jego użytkowników. Ruch pojazdów jest spory.
sto metrów od nas na krajówce, tam po prostu intensywność jest bardzo duża i te drogi lokalne są bardzo często drogami ewakuacyjnymi, tak zwanymi bypassami do objazdu w przypadku różnych zdarzeń drogowych na krajówce.
Tymczasem most, jeden z czterech na terenie miejscowości, powstał w czasach, gdy natężenie ruchu było znacznie mniejsze.
On jest pod dziwnym kątem ustawiony. Legenda mówi, że jeszcze, prawda, pan, który napadł na Polskę w trzydziestym dziewiątym, wymyślił taką koncepcję, czy jego stratedzy, czy generałowie, że należy mostki troszeczkę skrzywić po to, żeby bombowce, które lecą, nie mogły w nie trafić.
Obiekt nie zapewnia też bezpieczeństwa pieszym. Jest tam za wąsko, by wybudować chodnik.
Tu nie mogą dwa samochody się wyminąć, a gdzie chodnik dla pieszych?
O.
No, tak, dzieci chodzą do szkoły, dzieci, te dzieci mają chodzić, żeby samochody przejechały.
A to na, nawet, nawet nie trzeba chodnika robić, tylko szosy poszerzyć i taki krawężnik mały dać i na rowerze będziemy jeździć.
Tak.
Potrzebna inwestycja.
No, no, to jest najbardziej.
Oczywiście, bardzo.
Starania mieszkańców o rozbudowę mostku trwały kilkanaście lat. W końcu się udało.
Koszt ponad dwa miliony złotych, bo tam nie dość, że budujemy jednoprzęsłowy most, całą przekładamy instalację elektroenergetyczną, hydrauliczną bym powiedział, związaną z odwodnieniem, technologiczną, bo i oświetlenie i, i potencjalnie teletechniczne przewody w, będą przechodzić. Do tego oczywiście poszerzamy do pełnej szerokości drogi sześciometrowej ten most. Wykupa-, wykupiliśmy grunty przygraniczne i wchodzimy na część w związku z tym terenów z boku. I dodatkowo chodnik dwumetrowy.
Inwestycja została dofinansowana w pięćdziesięciu procentach z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Ma zakończyć się jeszcze tej wiosny. Na czas prac wprowadzony zostanie objazd. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.